Dobrze. jeden trzydzieści. Uwaga. Gotów? Uwaga. jeden zero dziewięć. Uwaga. Wiesz, głównie chodzi o to, żeby to robić w jednej pozycji. Jak strzelasz, bach, bach, nie? Bach, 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 bach. Warto mieć też tę nogę w kierunku tego, bo wiesz, tu masz, tu masz tętnicę udową, nie? Więc jak, jakbyś strzelał, to lepiej się tak schować, niż, niż tak robić, nie?
Mhm. Tak.
Bo wtedy masz większą masę ciała, wystawiasz sobie, nie?
No, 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 no.
pięćdziesiąt trzy. Uwaga. dwa siedemdziesiąt siedem. Muchy są jeden zero cztery pierwszy strzał, więc prawie był już w tej sekundzie. Powinien być w tej pierwszej sekundzie ten pierwszy strzał. Uwaga. I był. zero osiemdziesiąt. O, uwaga. Cały czas idziesz. Jeszcze, jeszcze w jakiś gong trafiłeś przy okazji?
Coś poszło, no.
Trafiłeś ten. Trafiłeś
Coś leci, nie?
Ale nie trzymasz chyba nie tak, bo to musisz dopiero ten, nie?
Dobra.
Dopiero jak, jak ten, jak jest sygnał, kładziesz, hop, nie?
Dobra.
Tak nie trzymasz, tylko hop, hop. Dobra, gotów?
No.
Leci. Nie widzę dziury.
Szło, nie weszło.
Nie widzę. jeden czterdzieści dziewięć. Czas jest ogólnie dobry, tylko nie, nie, nie widzę, czy weszło.
Jeszcze co?
Wiesz, nie musisz się mega śpieszyć, bo lepiej, żebyś to zrobił tak płynnie, żeby to weszło w tą, w tą masę, niż na szybko, ten, szybko, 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 a tak naprawdę, ej, nie, nie wiem, czy nie jest tam po lewej, pod tym dużym kołem.
Dobra. Dobra. A, może być, no.
O, także spoko. Uwaga.
Do kabury. Stanę z tej strony, bo uskami nie trafisz. <laughs> Ale to nie jest przyjemne. Ok, gotów? To lecimy. siedem dwadzieścia dwa. Pięknie się to poleciało. Spróbuj to zrobić troszeczkę szybciej, czyli pam, pam. Nie tak troszeczkę szybciej.
Dobra. Okej.
Najwyżej się nie trafimy, ale uwaga.
Mhm.
O właśnie. Tak jest. Rozładuj.
Co, ja muszę też nogi zmienić?
Nie, nie trzeba. Wiesz, bo ogólnie jak tak. Wiesz, tak naprawdę jak, jak stoisz sobie, nie? I teraz przykładowo coś robisz, to zawsze masz mieć posturę prostą, tak? Czyli w tym momencie, czy będziesz sobie strzelał tak, czy będziesz sobie strzelał tak, to jest kwestia, to jest kwestia tak naprawdę.
Mhm. O, dużo się nie zmienia.
Yy, tylko robisz najpierw yy, prawą, tylko nie, nie przekładasz jej od razu, nie? Czyli najpierw bam, bam, no i później przekładasz dwa lewą, bam, bam i tak, i tak na zmianę.
A dobra, czyli najpierw dwa prawą i chowam. Dobra. Dobra. Ale czy...
Uwaga.
Dwa. Chowam.
I chowasz. No i za chwilę robimy lewą rękę, czyli przekładasz i później znowu, i później znowu.
Dobra. Aha, dobra. Okej, dobra. Czyli wyciągam i później... Dobra.
Tak. Uwaga. trzy dziewięćdziesiąt cztery.
Ten pierwszy nie będzie poleciał.
Pierwszy, pierwszy strzał było dwa pięćdziesiąt pięć. Teraz przekładamy do lewej ręki, tak?
Dobra. Wyciągam, przekładam i dwa strzały.
Tak jest. Uwaga.
Mhm.
I później tak. Dwa, dwa i dwa.
Dobra, ale to co, tu strzelam jeden, mam biec tam, mam dwa, biegnę z powrotem.
Tak. Robisz tak, nie? Pa. Jest, jest sygnał timera. Bam. Bam, bam. Bam, bam.
Dobra.
Bam, bam. Tego nie wsadzisz chyba, dlatego tak delikatnie jest.
No, ten nie wejdzie tutaj.
No. To muszę go rozszerzyć. Dobra. Teraz sobie pobiegamy. Uwaga. Pierwszy, później dwa. Nie wszędzie.
Mhm.
Broń cały czas w kierunku celownika.
A, dobra.
Jezu.
Oj. Palec jest pusty i w kierunku. Lufy. Dobra.
Już tam.
To start. Nie, no to, to samo zostaje, nie?
Aha, dobra, dobra.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I biegniemy. Dopiero druga.
Dobra, kolanie.
Dobra, dawaj. A pomyśl sobie, że dzisiaj jest ogólnie chłodno.
Ile jeszcze?
Jeszcze jedna kula jest, czyli jeszcze jedna. Ostatnie podejście. No. Rzuć, Tomek. I bardzo. <laughs> Dzięki, dzięki. Ja wiem, to jest męczące, ale tak właśnie jest w stresie, nie? Że po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.